Dzień dobry, Marta Omachel z tej strony. Łączę się z Florydy. Dzisiaj wysłuchałam świetnego szkolenia od James Malinchak. Jest to mężczyzna, który jest speakerem, bardzo znanym speakerem z ogromnym sukcesem i miałam przyjemność wysłuchać jego rad, jak i również jego historii do tego momentu, w której się akurat teraz znajduję, i chciałabym przekazać dzisiaj na podstawie to, co usłyszałam od niego, ale również połączę to z moją wiedzą, by być świadomym, jakie mamy możliwości. I James Malinchak, a ja myślę, że może być nawet polskiego pochodzenia, to nazwisko takie jest trochę polskie, bym powiedziała. A powiedział kilka takich ważnych rzeczy z całej rozmowy, które zapisałam. Once you are aware of something, you can change things fast. Czyli jeżeli tylko jesteś w stanie być świadoma, uświadomić sobie pewne rzeczy, możesz wtedy zmienić twoją sytuację bardzo szybko. Wiele razy my nie jesteśmy po prostu świadomi, jakie mamy możliwości, co można zrobić, dlatego tkwimy w takiej sytuacji, w której po prostu jesteśmy, ponieważ nie wiemy. Ja lata wstecz nie wiedziałam o możliwościach pracy online i dlatego też nic z tym nie robiłam lata wstecz. Może gdybym lata wstecz wiedziała, była aware, jak to się mówi po angielsku, to może podjęłabym inne kroki w swoim życiu. Ja wiem, że może i ty nie jesteś świadoma tego, jakie możliwości czekają na ciebie, dlatego też może akurat tkwisz nadal w tym miejscu, w którym jesteś teraz, ponieważ nie wiesz, co tam czeka na ciebie. A następnie powiedział coś takiego, że jeżeli coś przejdziesz, jeżeli doświadczysz czegoś w życiu i odniesiesz w tym, czy to mniejszy sukces, czy też większy sukces, to on mówi tak: do something, później package it, a później sell it. On jest tego zdania, że jak tylko czegoś osiągniesz, żeby jakby tylko coś osiągniesz, to zapakuj to, czyli stwórz z tego, czy to będzie jakiś kurs online, czy to będzie napisanie książki, czy to będzie, nie wiem, coś, żebyś to zapakowała, czyli coś z tego stworzyła, a później po prostu żebyś to sprzedawała. Jak i również jedno zdanie takie, które mnie również bardzo zainteresowało, mówi tak: I am committing to this. I don't know what I'm doing, but I'm gonna do it no matter what. Czyli mówi, że ja I'm committing, czyli ja decyduję się, że ja to osiągnę. Słuchajcie, w życiu nie ma tak nic, że nie ma nic takiego, że a spróbuję sobie. Czy wy myślicie, że osoby, które mówią, a spróbuję, a zobaczymy, a zobacz, tak powolutku, no nie? Czy wy myślicie, że te osoby osiągają sukces, osiągają swoje cele? Ja uważam, że osoby, które w pełni... Czekajcie, muszę odebrać paczkę. Okej, jestem z powrotem. Więc wracając do tematu, osoby, które osiągają swoje cele w życiu, to nie jest przypadek, to jest decyzja i pewność tego, że mimo tego, że nie wiedzą, co robią, mimo tego, że nie mają wiedzy, doświadczeń, po prostu to robią i to zrobią. To jest ten mindset, który wyróżnia osoby, które mają ten sukces, a które nie mają tego sukcesu. To jest ten mindset, że ja to osiągnę. Dobra? A teraz dołączę do tego moją wiedzę, którą chciałabym się z Wami podzielić, czyli ten awareness, czyli to zdawanie sobie sprawę i bycie świadomym, co czeka o krok obok Ciebie. Jakie możliwości cały czas przechodzą koło Ciebie każdego jednego dnia, z których nie korzystasz. I szczerze, to nie mam pojęcia, czy to jest coś dla Ciebie. Ja nie wiem, czy to, o czym tutaj mówię, staram się wyedukować, staram się przedstawić to, co się nauczyłam przez lata. Ja nie wiem, czy to jest coś dla Ciebie, ale wiem jedno, że jeżeli nie wiesz, co na Ciebie czeka, jeżeli nie jesteś świadoma, co to w ogóle jest, jeżeli nie Jestem z powrotem. Jeżeli nie poznasz, na czym to polega, to możesz z tego nie skorzystać. Więc dzisiaj chciałabym Ci powiedzieć, jak wygląda, jak Ty, nawet nie jak wygląda, tylko jak Ty możesz wybudować swój własny biznes. Na przykład online. Czyli po pierwsze, co to jest biznes? Biznes to jest Twoje własne przedsiębiorstwo. To jest coś Twojego, co tworzysz, gdzie Ty jesteś odpowiedzialna za to. To Ty tutaj podejmujesz decyzję i Ty decydujesz, czy osiągniesz tu sukces, czy nie osiągniesz tutaj sukcesu. Czy Ty będziesz się bawiła tą możliwością wybudowania dochodu tutaj, czy weźmiesz ten biznes na serio. To jest biznes, to jest w Twoich rękach. Ja akurat przedstawiam biznes, który jest takim gotowym szablonem, gotowym materiałem dla Ciebie i to się nazywa networkmarketing. Ale możesz też wybrać biznes tradycyjny. Wszędzie, czy to w biznesie tradycyjnym, czy to jest networkmarketing, czy jeszcze inny marketing, bo coraz więcej tego się pokazuje na rynku. Ty jesteś odpowiedzialna za ten twój biznes. Nikt za ciebie tego nie zrobi. W networkmarketing, akurat w tym biznesie, który ja reprezentuję, który ja napotkałam na swojej drodze, fajne jest to, że ja nie muszę tworzyć produktów, ja nie muszę robić żadnych testów, ponieważ ja mam gotowy produkt i gotowy plan marketingowy, pod który ja się podłączam. Ja nie muszę kreować czegoś swojego, chyba że chcę, no nie? Ale ja tutaj nie muszę i mam to po prostu gotowe. Co ja muszę za to zrobić w networkmarketing, w takim biznesie, to jest to, że ja muszę, znaczy ja chcę, tak, ja chcę używać produkt, żebym wiedziała, co ja sprzedaję. I używam osobiście świetne produkty dla zdrowia, które mogę Wam polecać każdego jednego dnia z czystym sercem, bo wiem, że są świetne. I to jest ten punkt, który bardzo jest ważny, żeby po prostu wiedzieć, że to, co masz, jest rewelacyjne, jest godne rekomendacji. O tak. A co następnie musisz w networkmarketing, to jest znaleźć klientów. Potrzebujesz znaleźć klientów, potrzebujesz znaleźć partnerów biznesowych. Jeżeli chcesz ten biznes kreować na małą skalę, A wystarczy ci troszkę posprzedawać produktów tu i tam i tak sobie zarobisz 300-500 dolarów ekstra na miesiąc. Jeżeli chcesz mieć duży dochód w takim biznesie, w takiej branży networkmarketing, należy skupić swoją uwagę na budowaniu partnerów biznesowych, bo każda jedna osoba ma tylko 24 godziny na dobę i ja, i ty, i wiecie o tym, że to jest tylko 24 godziny na dobę. Więc co się stanie, gdy ja znajdę taką kolejną Martę Omahel, która równie będzie głodna <laughs> zmian i sukcesu i osiągnięcia czegoś w życiu, która nie jest spełniona zawodowo i marzy o tym, żeby znaleźć coś dla siebie. Co będzie, jeżeli ja znajdę taką kolejną Martę Omahel? Co się stanie, jeżeli ja znajdę dwie takie Marty? Co się stanie, jeżeli nagle zobaczę 5 Mart wokół siebie, takich jak ja? Może nie będą się nazywać Marta ani Omahel, ale może to będą inne kobiety o innym imieniu i nazwisku, które też pragną zmiany, które mają chęci, którym się chce, które mają ambicje, które po prostu też widzą się w czymś takim, o tak. Wiecie, co się stanie? Mój czas się zduplikuje razy 5. Moje zarobki się zduplikują razy 5. A co się stanie, jeżeli te 5 osób znajdzie kolejne 5? Mój czas się zduplikuje pewnie razy 10 albo 100 później. Moje zarobki się zduplikują razy 5 albo razy 10. Wybuduję network osób, grupę osób, które są głodne sukcesu, które są chętne zmiany, które kochają produkty i chętnie mówią o nich innym osobom. Zbuduję grupę osób, zespół osób, które chętnie dzielą się takimi możliwościami z innymi, ponieważ już widzą efekty tej pracy. Może mają dodatkowy dochód już, może mają ekstra $500 na miesiąc każdego miesiąca, może mają ekstra $1000 na początek każdego miesiąca. Kto by nie chciał mieć dochód pasywny, taki co przychodzi ci z miesiąca na miesiąc, na przykład 500 ekstra dolarów albo 1000 ekstra dolarów. A co jeżeli to urośnie ci na przykład do 5000 dolarów ekstra co miesiąc? Więc to są te możliwości, ale dzisiaj chciałabym się skupić na trochę poszerzeniu tych możliwości globalnie. Bo tak jak James Malinczak mówi, Once you are aware of something, you can change things fast. Czyli jak tylko jesteś świadoma to, co się dzieje koło ciebie, jakie możliwości są wokół ciebie, możesz zmienić twoje życie szybko. Więc tak, biznes, otwierasz swój własny biznes. Mówię o networkmarketing. Otwierasz swój własny biznes. Następnie dzięki otworzeniu tego biznesu inwestujesz śmieszne pieniądze. Produkty. Produkty. Nie, że inwestujesz pieniądze w, nie wiem, w jakieś tam, że dajesz tylko pieniądze i nic nie masz z tego. Nie. Ty inwestujesz ten dochód w produkty, które używasz, które chcemy, żebyś używał, żebyś poznała, no nie? Następnie dzięki temu, że zainwestowałaś, w Stanach Zjednoczonych jest to zaledwie $350 do $450. Śmieszne pieniądze. <laughs> W Polsce to też są śmieszne pieniądze, to jest 2000 zł. W Anglii jest to 200 funtów i nie pamiętam już innych krajów, ile to kosztuje. Ale to są śmieszne pieniądze, bo posłuchaj, jak możesz ty wybudować międzynarodowy biznes za taką sumę. Kto inny da ci taką możliwość? Nie ma takich możliwości. Więc pierwsze mamy biznes, czyli ty jesteś odpowiedzialna za to. Nikt za tego ciebie nie zrobi. To ty potrzebujesz mieć chęci budowania tego biznesu każdego jednego dnia. Drugie, otrzymujesz licencję, możliwość współpracy w naszym przypadku, jeżeli to będzie nasza firma, w ponad 168 krajach na świecie. Jeszcze raz. W 168 krajach na świecie. Za jedyne $350. Ja wiem, brzmi to nierealnie, <laughs> ale taka jest prawda. Następnie dostajesz darmową stronę internetową, jeżeli sobie zakupisz właśnie te produkty na start za te $350. Z twoim imieniem, z twoim nazwiskiem, gdzie widnieje tam wszystko, gdzie jesteś tam ty na tej stronie internetowej. Z produktami, które firma oferuje, ty to dostajesz, otrzymujesz. Następnie masz opcję dodać sobie kraje, w których chcesz budować biznes. Czyli dajmy na to, mieszkasz w USA, tak jak ja, może mieszkasz w Polsce, masz opcję dodać sobie kraj, w którym chcesz budować biznes. Możesz dodać 168, więc w naszym przypadku akurat. Więc dodajesz sobie kraj. Dajmy na to, dodasz sobie Polskę, Anglię i Niemcy. No nie? I co się wtedy dzieje? Zaczynasz się logować w danym kraju, który sobie wybierasz, niech to będzie Polska.
I powiem, skupię się na Polsce, bo mówię po polsku, tak że będzie nam łatwo to zrozumieć. Czyli loguję, dodaję sobie Polskę do mojego biznesu, mimo tego, że mieszkam w USA. I następnie loguję się moim ID, moim hasłem, bo również otrzymuję od firmy w Polsce. Tak czuję się, jakbym przeniosła się normalnie w czasie i mieszkała teraz nagle w Polsce, gdzie jestem w Stanach, no nie? Czyli jestem tak jakby na swoim biznesie w Polsce. Nie będąc w Polsce, no nie? I następnie mam możliwość oglądnięcia mojego biznesu, przeczytania wszystko o moim biznesie, słuchajcie, w języku polskim. To jest nic, nie tylko przeczytać. Masz możliwość wykreować swój własny link do sklepu internetowego po polsku w Polsce. Ja cały czas jestem na Florydzie, pamiętajcie. Ja po prostu się loguję i jestem tak jakby w Polsce. Mój biznes przenoszę na Polskę. Następnie, jeżeli ktoś mnie zapyta na internecie, Marta, jak wygląda ten biznes? Albo ja kogoś zapytam, hej, czy byłabyś chętna zobaczyć, jak wygląda taki biznes? To ja wtedy, na przykład jeżeli to jest osoba z Polski, ja wtedy kreuję sobie linka w Polsce i wysyłam tego linka z Polski danej osobie, która jest zainteresowana, żeby sobie mogła zakupić produkty w Polsce, gdzie shipping, czyli dostawa jest z Polski, nie z Ameryki, mimo tego, że firma jest amerykańska. Dostawa przychodzi z Polski, mamy kilka miejsc, skąd produkty są przewożone, mamy fabryki również w Polsce i osoba w Polsce kupuje sobie w Polsce produkty, które ja używam, które ja rekomenduję z Ameryki <laughs> i ma możliwość zostać moim klientem, albo też ma możliwość współpracować ze mną. Zazwyczaj <laughs> ja mam mało klientów, ponieważ zazwyczaj każdy klient chce ze mną później współpracować. Więc zazwyczaj taka osoba po tym, jak sobie kupuje ten pakiet startowy za 2000 zł zaledwie w Polsce, ma taką możliwość budowania tego biznesu ze mną online. Mimo tego, że ja jestem w Stanach, a ona jest w Polsce. Ja mogę zrobić to samo z innymi krajami na świecie. Mogę sobie otworzyć możliwość budowania biznesu w danym kraju na świecie. W wielu krajach na świecie. W 168 krajach na świecie. Za jedyne $350 jednorazowo. To nie jest, że co miesiąc albo co rok. Jednorazowo. Gdzie kupuję sobie produkty.
Produkty kupuję sobie, nie komuś płacę za nic, tylko ja kupuję produkty, które będę używać i będę rekomendować. Za jedyne 2000 zł w Polsce jesteś w stanie zacząć budować biznes globalny, międzynarodowy. Dzieląc się tymi produktami i sposobem pracy online właśnie w taki sposób, jak ja Ci przedstawiłam. Czy to nie są niesamowite możliwości, o których prawdopodobnie Ty nie wiedziałaś? Większość osób o tym nie wie. Moją misją jest nie namówić Ciebie do biznesu, bo ja nie chcę Ciebie namawiać, bo ja później Cię nie namówię, żebyś budowała ten biznes. Ja nie mam takich sił <laughs> nadprzyrodzonych. Ale moją misją jest dać ten awareness, dać tą sposobność, żeby ludzie się dowiedzieli o tym, że w ogóle coś takiego jest. Większość ludzi o tym nie wie. I możesz świetnie zarabiać z wielu krajów na świecie i otrzymywać co miesiąc dochód od osób, które może kupują produkty, może stały się klientami, a może współpracują z tobą. I nie tylko masz dostęp do, i nie tylko masz wypłatę z osób, które ty znajdziesz po świecie, tylko masz również wypłatę z osób, które twoja grupa, twój zespół znajdzie. Ja na przykład znam Renię, a Renia mówi, że ma otwarty swój własny rynek w Arabii Saudyjskiej. Słuchajcie, ja już tam nikogo nie znam. Ale dzięki temu, że Renia zna, a ja Reni pokazałam, dajmy na to biznes, Renia pokazała innemu, mnie firma też za to podziękuje, bo gdybym ja nie znalazła, dajmy na to Reni, to firma by nie miała ani Reni, ani kolejnych osób z Arabii Saudyjskiej, dlatego mnie też również wynagradza za zakupy, które tam są zrobione. Czyli to nie jest tylko bezpośredni zarobek z mojego pierwszego klienta albo z osoby mojej biznesowej, chociaż również jest, ale mu również dostaję procent jakiś tam, zależy jaki oczywiście w marketingu, za osoby niżej, za zespół, który buduje. I tu się tworzy dochód pasywny. I tu się tworzy możliwość zarabiania, kiedy śpisz. Bo kiedy ja się budzę, to w Arabii Saudyjskiej teraz jest noc. Idą spać. Czyli ja robię, ja robię, tamci idą spać. Ale kiedy oni się budzą w Arabii Saudyjskiej, dajmy na to, to ja idę spać. I tu jest ten dochód pasywny nawet kiedy śpisz. I ja wiem, że to może się wydawać nierealne, ale tak to wygląda. I to jest ten awareness, o którym właśnie mówił James Malinchak.
Tak jak mówiłam, nie mam pojęcia, czy to jest dla ciebie. Nie, nie wiem. Nie mam pojęcia, czy lubisz poznawać ludzi online. Nie mam pojęcia, czy byłabyś chętna mieć dochód z wielu krajów na świecie. Nie mam pojęcia, czy lubisz pomagać ludziom. Nie mam pojęcia, czy chciałabyś się dzielić takim sposobem pracy, o którym ci właśnie powiedziałam. I nie mam pojęcia, czy to jest coś dla ciebie, bo to nie jest dla każdego. Ale jeżeli czujesz i myślisz sobie, wow, to jest niesamowite, to jest niesamowite, to zapraszam Cię do naszego zespołu Global Team. Mamy świetne osoby, które z nami współpracują na całym świecie. Słuchajcie, Polki, Polacy, bo mamy coraz więcej panów, są naprawdę pracowitymi osobami. My jesteśmy bardzo pracowitym narodem. My się odnajdziemy wszędzie, ale też chcemy fajne życie, też chcemy, żeby nam było dobrze, chcemy, żeby naszym dzieciom było lepiej, prawda? Czy to w Polsce mieszkając, czy to mieszkając za granicą Polski. I niesamowicie fajnie współpracuje się z Polonią. Ja bardzo sobie chwalę i z Polakami. A ja sobie bardzo chwalę. I jeżeli chciałabyś zobaczyć, jak więcej, jak wygląda ten biznes, jak zarabiasz może teraz, jak zarabiasz tutaj, jakie procenty możesz zarobić, takie bardziej detaliczne informacje, bo tak naprawdę to Ci powiedziałam, jak to wygląda międzynarodowo, to skontaktuj się z osobą, która może zaproponowała Ci taki biznes. Skontaktuj się może ze mną, może chciałabyś ze mną współpracować, a może koleżanka pokazała Ci taki biznes, a akurat natrafiłaś dzisiaj na to nagranie, więc skontaktuj się z osobą, która Ci przedstawiła właśnie taką ofertę. Bo jeżeli takie coś Ci się podoba, bo jeżeli nie wiesz w ogóle, że to tak wygląda, to też możesz nie być zainteresowana takim biznesem. Ja jestem tutaj po to, żeby edukować cię, żebyś zrozumiała networkmarketing, żebyś wiedziała, jak wspaniałym biznesem jest. A perfekt nie jest nigdzie, ale naprawdę to jest szansa dla niejednej osoby, która jest ambitna do zmiany, do pracy i która chce nie pracować ciężko, ale pracować right, czyli odpowiednio, o tak bym powiedziała, odpowiednio. Bo niekoniecznie musimy pracować ciężko, żeby zarabiać świetne pieniądze, ale pracować musimy w odpowiednim miejscu, z odpowiednimi ludźmi mądrze, żeby zarabiać świetne pieniądze. I wierzę, że każda jedna osoba, która jest tutaj i słucha, A akurat mnie teraz, że tobie też się należy takie świetne życie i taki fajny styl życia, taki fajny lifestyle. Bo dlaczego nie tobie? Jeżeli lubisz ludzi, jeżeli lubisz pomagać innym, jeżeli jesteś chętna wypróbować świetne produkty dla zdrowia, jeżeli jesteś chętna podzielić się nawet tym moim nagraniem, które teraz właśnie Wam przedstawiłam, jako sposób zarabiania online i budowania międzynarodowego biznesu, to jest dla Ciebie. Trzymajcie się, mam nadzieję, że to było pomocne. Pa, pa.